W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
Bardzo serdecznie witam Jego Ekscelencję pana ambasadora Andrzeja Kurnickiego wraz z małżonką, który po mszy świętej będzie miał do nas prelekcję, wykład na temat cudu nad Wisłą. Witam serdecznie pana doktora Macieja Jabłońskiego, prezesa Instytutu Naukowego imieniem Oskara Haleckiego w Kanadzie, który wygłosi również referat dotyczący bohaterskiej postawy kapłana księdza Ignacego Jana Skorupki. Witam pana Czesława Piastę z komunikatów ottawskich. Oddaję głos ojcu Jackowi Cydzikowi, który też powie, w jakiej intencji on sprawuje tę mszę świętą.
Pragnę najpierw serdecznie podziękować ojcu Janowi za zaproszenie tu dzisiaj i bardzo się cieszę, że mogę w tak pięknym, zacnym gronie dzisiaj modlić się tutaj razem z wami w katedrze pod Sosnami. Ja tę mszę świętą chcę odprawić o zdrowie dla pewnej osoby tu obecnej.
I moi drodzy, mamy piękny dzień. Wczoraj jak przyjechałem, nagła ulewa. I sobie myślę, jak to będzie. A dzisiaj mamy słońce. Także jeszcze nas to lato pogłaszcze ostatnimi promykami słońca.
Omówię bardzo krótko, jeśli chodzi o samą genezę Bitwy Warszawskiej, a potem w podsumowaniu powiem, dlaczego ona była tak ważna. Bo rzeczywiście ona miała swoje wymiar nie tylko militarny, ale i polityczny, dyplomatyczny, ale także i społeczny. Postaram się Państwu przybliżyć to, a potem te znaczenie. Dlaczego ona była tak ważna, tak przełomowa, nie tylko dla Polski, dla naszej historii, ale również dla historii Europy i myślę, że nawet świata. Pokonanie Polski było dla Lenina celem taktycznym, ale głównym było udzielenie pomocy komunistom w zachodniej Europie. Europa jest osłabiona politycznie i gospodarczo po I wojnie światowej. Wprawdzie wygrali z państwami centralnymi, z Niemcami głównie, bo to było, ale i Francja, i Anglia jest osłabiona. Chcą demobilizacji. Zaczynają się umowy, rozmowy prowadzące w sumie do tego traktatu wersalskiego, który miał powstać. Europa nie jest przygotowana już na wojnę. Niemcy są kompletnie zdemoralizowane. Wojsko nie chce walczyć, wycofuje się ze frontu wschodniego, zostawiając ogromne ilości sprzętu, które wpadły w ręce bolszewików.
Chciałbym wspomnieć o pewnych osobach, a także o momentach tych, które są w pewnym sensie zapomniane. Oczywiście ksiądz Ignacy Jan Skorupka, bohater Bitwy Warszawskiej, nie jest zapomniany. Symbolem oczywiście złożenia ofiary krwi za ojczyznę jest bohaterska postać młodego księdza Ignacego Jana Skorupki, który jest symbolem nie tylko zwycięstwa pod Warszawą, ale całego polskiego zwycięstwa w 20 roku. To jego śmierć i innych młodych bohaterów pod Radzyminem, jak porucznika Stefana Pogonowskiego, jak kapitana Ryszarda Downara Zapolskiego, poderwała polskie oddziały do zwycięskiej bitwy na przedpolach Warszawy w imię hasła Bóg, honor i ojczyzna. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy przede wszystkim Wam, Państwo, że jesteście tacy wytrwali do końca. Dziękujemy bardzo. Bóg zapłać Wam wszystkim za to, że jesteście tutaj, w miejscu, gdzie żyje nasza mała Polska, gdzie żyje czas przeszły i teraźniejszy. I my tutaj żyjemy. Dzieje się tak dzięki ludziom, którzy starają się podtrzymywać od tylu lat płonący ognik polskości, który zawarty jest w słowach Bóg, honor, ojczyzna. Polacy przyjeżdżają do ośrodka franciszkańskiego na odpoczynek z rodzinami, przyjaciółmi od wielu lat. Kolejne pokolenia modlące się po polsku. Powstała poezja, literatura, pomniki, są cmentarze, na których spoczywają pionierzy naszych ontaryjskich Kaszub. Kaszuby w Kanadzie. I taki wycinek wiersza. Gdyby ci ktoś powiedział o kościele, kaplicy, krzyżach, o przyjaźni, co ludzi tak zbliża, że tu jakoś tak dobrze i tak jakoś swojsko, kiedy słyszysz śpiew polskiej młodzieży na Kaszubach w Kanadzie, czujesz się jak w Polsce. Musisz tu być, ażeby uwierzyć, i to wszystko praojców ręką postawione. Trwa i pokoleniom służyć ma przykładem i poprzez potomnych ciągle wzbogacane, by do tysiącleci podążać tym śladem.